Czego nie powiedziano? Nigdy nie wątp w człeka prawego i szlachetnego. Taki zawsze coś spieprzy. Oczywiście wszystko w imię większego dobra. Simon Beckett, Chemia śmierci. Widzę, że nie odpuścicie mi państwo. Otworzyłem tylko kilka wiadomości. Wszystkie z tymi samymi screenami. Ja wiem, wiem. Chcecie państwo rzezi, jesteście państwo wściekli. Ale już powinniście się państwo przyzwyczaić, że królem sensacji nie jestem. I jeśli liczycie na krew, masakrę, że ja tu Agnieszki dobre imię, jak szmatę przeciągnę po podłodze, a sztukę dziennikarską K K E zmieszam z szambem, to znów będziecie państwo rozczarowani. O Agnieszce mówiłem tu wiele razy i chyba wszystko zostało powiedziane, co powiedzieć chciałem. K K E natomiast o sobie samo powiedziało, co chciało. Decyzję mecenasa wyraziłem tu ciszą wymowną. I co tu więcej dodać? Proszę nie budować swojej opinii w oparciu o moją. A jaka jest moja? Zastanawiam się, którym z cytatów mego teścia się posłużyć. Jak zdecyduję, to podzielę się nim z państwem. W każdym razie muszę państwu, tak bez ironii powiedzieć, że nie zazdroszczę im. Raz, że zapewne nie byli na to gotowi, bo prowadzący program stwierdził, że o co ten ból dupy, skoro to widzowie sami chcieli, aby oni kontaktowali się z Agnieszką. Więc widzicie, to nasza wina. Jak grzech pierworodny. Dwa, że widząc, co się odwaliło w komentarzach, to trudno będzie im się z tego P R-owo wygrzebać. A na swój wizerunek pracowali długo. Nawet jak wytłumaczyć będą chcieli, że to przemyślana strategia czy coś w tym stylu, to mleko skisło, a niesmak długo się utrzymuje w ustach. Nie wiem, co z tych komentarzy i państwa screenów jest prawdą, a co domysłem. Nie będę tego analizował. Szczerze? Nie chce mi się. Każdy pracuje tak, jak mu w duszy gra. Świat już taki jest, a czasu się nie cofnie. A ja poczekam, popatrzę i zobaczę, co przyniesie czas. Czy okaże się to być dobry strzał, czy wpakowanie piłki do swojej bramki.
A jeśli jakiś pozew się powiedzie, to ciekaw jestem, czy będzie z niego transmisja lub materiał. Sądzę, że w głębi serca oni już wiedzą, że szambiara się wylała. Nie bądźcie państwo dla nich zbyt surowi. Przed nimi zmywanie tej wizerunkowej kaki. A co do Agnieszki, to chyba ja wolę mieć złe imię, niż takie dobre jak ona. Ale tupetu jej zazdroszczę. Podobno ostatnio żywo poszukuje screenów z czatów, bo wiele z nich już zniknęło. W razie czego, to ja mam trochę w folderze. Oj, będą słono płacić. Mam tam na przykład coś o praniu mózgu dzieci, o tym, że Beata była leniwa i inne różne takie. Gdybyś była zainteresowana, służę tymi materiałami. Być może słuchacze mojego przynudzania również mają jakieś? Dajcie znać, szanowni państwo, w komentarzach, bo dzielenie się jest fajne. Później będę mógł powiedzieć, że ten kanał jako pierwszy, jedyny, przy zaangażowaniu niewyobrażalnych sił, był pomocny Agnieszce. Że to dzięki temu kanałowi sprawiedliwości stało się zadość, bo gdyby nie my, to stodoła i Gomora. Zacząłem cytatem. Tę część wypowiedzi również nim skończę. Świnie Agnieszka Behnke. No dobrze, porozmawiajmy o tym wyświechtanym. Jak gumowa lalka studenta z lat dziewięćdziesiątych. Słowie hejt. A konkretniej trochę o prawie. I żeby była jasność, hejt jest zły. Zawsze. Bez wyjątku. Szczególnie ten uporczywy, okrutny i bezrefleksyjny. Jak chcecie zobaczyć, jak naprawdę wygląda hejt, to Gonciarz na swoim kanale ma taką serię. Perseusz. A po obejrzeniu tego idźcie na profil Katarzyny, byłej partnerki twórcy, i zobaczcie, jak Kat potrafi zrobić z siebie ofiarę i chlipać, że jest się hejtowanym. No dobra, to zobaczmy, co prawo mówi nam o hejcie i po co potrzebny jest nam prawnik. Bo wiecie państwo, w wiadomym nagraniu padło coś, że no ale to sąd decyduje. Mecenas napisał pisma. Po co zatem ta afera? Chciałbym powiedzieć po jajco. Ale może ugryzę się w język. Uwaga, będę przynudzał. Gotowi? To jedziemy. Hejt w internecie wielu osobom wciąż wydaje się czymś ulotnym, czymś rzuconym w emocjach, bez realnych konsekwencji. Tymczasem z perspektywy prawa to bardzo konkretne zachowania, które mogą prowadzić do odpowiedzialności karnej, cywilnej, a czasem także administracyjnej.
I właśnie o tym chcę dziś opowiedzieć. Czym hejt jest w świetle przepisów i co realnie grozi osobie, która przekracza granice. Zacznijmy od podstaw. W polskim prawie nie znajdziemy definicji słowa hejt. To pojęcie potoczne. Ustawodawca posługuje się natomiast konkretnymi kategoriami czynów zabronionych, takimi jak zniesławienie, znieważenie, groźby karalne czy uporczywe nękanie. Jeżeli więc ktoś w internecie publikuje treści, które naruszają czyjeś dobre imię, godność albo wywołują realne poczucie zagrożenia, to wchodzimy na grunt odpowiedzialności prawnej. Pierwszym z przepisów, który najczęściej pojawia się w kontekście hejtu, jest artykuł dwieście dwanaście Kodeksu Karnego, czyli zniesławienie. Chodzi o sytuację, w której ktoś pomawia inną osobę o takie postępowanie lub właściwości, które mogą ją poniżyć w opinii publicznej albo narazić na utratę zaufania potrzebnego do wykonywania zawodu czy działalności. Jeżeli dzieje się to za pomocą środków masowego komunikowania, a więc na przykład w internecie, kara może być surowsza. Mówimy tu o grzywnie, karze ograniczenia wolności, a nawet pozbawienia wolności do roku, a w przypadku publikacji w mediach do lat dwóch. Kolejnym przepisem jest artykuł dwieście szesnaście Kodeksu Karnego, czyli znieważenie. Tu chodzi nie tyle o pomawianie o konkretne czyny, ile o obrażanie, ubliżanie, poniżanie drugiej osoby. Również w tym przypadku sprawa może trafić do sądu, a sprawcy grozi grzywna, kara ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do roku. Warto wiedzieć, że zarówno zniesławienie, jak i znieważenie są co do zasady ścigane z oskarżenia prywatnego. Oznacza to, że to pokrzywdzony wnosi prywatny akt oskarżenia do sądu. W praktyce wiele osób rezygnuje z tej drogi, bo wymaga ona zaangażowania i determinacji, ale z prawnego punktu widzenia jest to realne narzędzie obrony swojego dobrego imienia. Hejt może jednak przybrać bardziej agresywną formę. Jeżeli w sieci pojawiają się groźby karalne, wówczas wchodzi w grę artykuł sto dziewięćdziesiąt Kodeksu Karnego. Jeżeli ktoś grozi innej osobie popełnieniem przestępstwa na jej szkodę lub na szkodę jej bliskich, a groźba wzbudza uzasadnioną obawę jej spełnienia, sprawcy grozi kara pozbawienia wolności do lat trzech. To już przestępstwo ścigane z urzędu.
Jeszcze poważniejszą kategorią jest uporczywe nękanie, czyli stalking, opisany w artykule sto dziewięćdziesiąt kodeksu karnego. Jeżeli ktoś przez dłuższy czas dręczy inną osobę, śledzi ją w internecie, zasypuje wiadomościami, publikuje informacje na jej temat, podszywa się pod nią, a wszystko to wywołuje u ofiary poczucie zagrożenia lub istotnie narusza jej prywatność, grozi mu kara do lat trzech pozbawienia wolności. Jeżeli następstwem nękania jest targnięcie się pokrzywdzonego na własne życie, zagrożenie karą rośnie nawet do lat ośmiu. Nie każdy hejt musi od razu wypełniać znamiona przestępstwa. Czasem mamy do czynienia z wykroczeniem, na przykład złośliwym niepokojeniem innej osoby, o którym mówi artykuł sto siedem kodeksu wykroczeń. W takim przypadku sąd może orzec karę ograniczenia wolności, grzywnę do tysiąca pięciuset złotych albo naganę. Odpowiedzialność karna to jednak tylko jedna strona medalu. Równie istotna jest odpowiedzialność cywilna. Jeżeli czyjeś dobra osobiste, takie jak cześć, dobre imię, wizerunek czy prywatność, zostaną naruszone, pokrzywdzony może w oparciu o przepisy kodeksu cywilnego żądać przeprosin, usunięcia skutków naruszenia, zapłaty zadośćuczynienia albo odszkodowania. W praktyce oznacza to często konieczność opublikowania przeprosin o określonej treści i zapłaty konkretnej sumy pieniędzy. W dobie mediów społecznościowych istotne znaczenie ma także ochrona danych osobowych. Jeżeli hejt polega na bezprawnym ujawnianiu czyichś danych, numeru telefonu, adresu czy innych informacji pozwalających na identyfikację, wówczas może dojść do naruszenia przepisów o ochronie danych osobowych. Na gruncie RODO kary administracyjne mogą sięgać nawet dwudziestu milionów euro, choć w praktyce wobec osób fizycznych stosowane są inne środki, a wysokie sankcje dotyczą głównie podmiotów przetwarzających dane. Od niedawna większą odpowiedzialność ponoszą również platformy internetowe. Na mocy unijnego aktu o usługach cyfrowych, czyli tak zwanego Digital Services Act, który obowiązuje w pełnym zakresie od roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, Duże platformy mają obowiązek szybciej reagować na zgłoszenia nielegalnych treści i skuteczniej je usuwać. To oznacza, że ofiara hejtu ma dziś więcej narzędzi, by domagać się usunięcia szkodliwych wpisów. Warto też obalić mit anonimowości. Wielu hejterów uważa, że skoro posługuje się pseudonimem, to jest bezkarny. W rzeczywistości organy ścigania, dysponując odpowiednimi narzędziami, mogą ustalić autora wpisu na podstawie adresu I P czy danych przekazanych przez operatora. Anonimowość w internecie jest więc często tylko pozorna. Podsumowując, hejt to nie jest tylko komentarz. To mogą być konkretne czyny opisane w kodeksie karnym, kodeksie wykroczeń czy kodeksie cywilnym. To mogą być realne procesy, kary finansowe, a nawet pozbawienie wolności. Z perspektywy prawa granica między krytyką a bezprawnym atakiem jest wyraźna. Krytyka jest dopuszczalna, nawet ostra, o ile dotyczy faktów i mieści się w granicach debaty publicznej. Problem zaczyna się wtedy, gdy w grę wchodzą pomówienia, obelgi, groźby czy uporczywe nękanie. Czy nazwanie kogoś raszplą to krytyka czy hejt? Jak Państwo myślicie? Prawnik w sprawach o hejt to nie jest dodatek. To często klucz do skuteczności. Po pierwsze, prawnik prawidłowo kwalifikuje czyn. To, co dla pokrzywdzonego jest hejtem, w sądzie musi zostać nazwane konkretnie. Zniesławieniem, znieważeniem, groźbą czy stalkingiem. Błędna kwalifikacja może pogrzebać sprawę już na starcie. Po drugie, zabezpiecza dowody w sposób procesowo poprawny. Wpis w internecie można usunąć w kilka minut. Źle utrwalony materiał może zostać zakwestionowany. Prawnik wie, jak skutecznie zabezpieczyć treści i jak wystąpić o ustalenie autora. Po trzecie, pilnuje procedury i formalności. Prywatny akt oskarżenia czy pozew cywilny muszą spełniać konkretne wymogi. Błąd formalny może oznaczać zwrot pisma albo umorzenie sprawy. Po czwarte, buduje strategię, wybiera najlepszą drogę, karną, cywilną, a czasem ugodową. Bez tej analizy można stracić czas i pieniądze. Także to nie tylko napisanie kilku pism. Tyle w temacie. I teraz powiem coś bardzo serio. Agnieszka, jak każdy, ma prawo dochodzić swoich praw. Nie popieram hejtu. Na to, że się jej oberwało, zapracowała sobie sama swoją postawą.
Nastroje społeczne kształtowały też media, głównie gazety, ale też telewizja i kryształowe kanały YouTube'owe. Jedne wprost, inne mniej, a inne w głosówkach i wymianie wiadomości prywatnej. I chociaż całym sercem sprzeciwiam się hejtowi, to tu nagnę moje zasady. Śledzę sprawę zaginięcia Beaty Klimek od pierwszego wpisu Jana w internecie, czyli niemalże od samego początku. Wiem, co się działo, wiem, co zostało powiedziane. Jeśli ktoś z Państwa dostanie pozew, mam przygotowane zestawienie, jak media wpływały w tym okresie na opinię o Agnieszce. Z datami, cytatami, sugestiami i kontekstem. I jestem gotów się tym podzielić, nie oczekując niczego w zamian. W kto wie, może i ja jestem na liście. Cholera, czy ja mam jeszcze jakiś krawat? Poszukam. A teraz ogólnikowo. W analizowanych publikacjach dotyczących zaginięcia Beata Klimek wyraźnie widać, że postać Agnieszki Behnke, określanej w części materiałów jako Agnieszka B., została osadzona w bardzo konkretnych ramach interpretacyjnych. Media, opisując jej relacje z Janem Klimkiem, rzadko przedstawiały ją jako postać neutralną. Zamiast tego budowały narrację silnie nacechowaną przeszłością kryminalną kobiety, przypominając, że odbywała karę więzienia za tuszowanie zabójstwa swojego męża, którego miał dopuścić się jej kochanek. Ten fakt, nawet jeśli formalnie nie łączył się bezpośrednio ze sprawą zaginięcia Beaty, był regularnie przywoływany w kontekście mrocznej przeszłości i kontrowersyjnej relacji, co w naturalny sposób wpływało na odbiór społeczny. W wielu tekstach konstrukcja przekazu opierała się na zestawieniu tajemnicze zaginięcie żony oraz obecność w życiu jej męża, kobiety z kryminalną historią. Taki zabieg retoryczny nie musi zawierać wprost oskarżeń, aby sugerować czytelnikowi określony kierunek myślenia. Wystarczy podkreślenie przeszłości, użycie sformułowań typu skazana, ukrywała zbrodnię, odsiadywała wyrok, a następnie osadzenie tej osoby w aktualnym dramacie rodzinnym. To klasyczny mechanizm framingu medialnego, selekcji i eksponowania tych elementów biografii, które wzmacniają sensacyjność i budują atmosferę podejrzenia.
Wizerunek Agnieszki w przekazach medialnych był często budowany w sposób kontrastowy. Z jednej strony nowa partnerka, z drugiej kobieta z obciążającą przeszłością. W tekstach pojawiały się sugestywne pytania retoryczne, spekulacje internautów cytowane bez wyraźnego dystansu oraz podkreślanie zbiegu okoliczności. Tego rodzaju narracja działa silnie na emocje odbiorców, ponieważ łączy dwie historie, dawną zbrodnię i aktualne zaginięcie, w jeden symboliczny ciąg zdarzeń, nawet jeśli brak dowodów na ich powiązanie. Media nie muszą formułować tezy wprost. Wystarczy odpowiedni dobór faktów, kolejność ich prezentacji i ton relacji. Jednocześnie rzadziej eksponowano elementy, które mogłyby równoważyć obraz, na przykład informacje, że odbyta kara oznacza formalne rozliczenie z przeszłością, albo że brak jest oficjalnych zarzutów łączących ją z zaginięciem Beaty. W efekcie powstaje wizerunek osoby naznaczonej, której przeszłość staje się filtrem interpretacyjnym dla wszystkich późniejszych wydarzeń. W opinii publicznej działa mechanizm heurystyki dostępności. Skoro ktoś był wcześniej związany z przestępstwem, łatwiej przypisać mu potencjalną rolę w kolejnej tragedii. Z perspektywy analizy medialnej widać więc wyraźnie, że sposób przedstawiania Agnieszki koncentrował się na sensacyjności i dramatyzacji. Przeszłość kryminalna stała się osią narracji, a jej obecność w życiu Jana elementem wzmacniającym podejrzenia w oczach odbiorców. Taka konstrukcja przekazu nie jest równoznaczna z formalnym oskarżeniem, ale realnie kształtuje społeczną percepcję, utrwalając obraz kobiety jako potencjalnie niebezpiecznej lub uwikłanej w kolejną tajemnicę, a być może i morderstwo. W sprawach zaginięć, gdzie emocje są silne, a odpowiedzi brak, media poprzez selekcję faktów i język opisu mają ogromny wpływ na to, kogo opinia publiczna zaczyna postrzegać jako postać podejrzaną, nawet jeśli śledztwo nie potwierdza takich przypuszczeń. No dobrze, szanowni państwo, powiedziałem, co wiedziałem. Teraz trochę muzyczki, żebyśmy mogli pogadać na czacie podczas premiery. Tylko bądźcie grzeczni. Z serdecznością i pozdrowieniami. Cześć i czołem. Beniamin.